Pan Bóg daje nam słowo na początku tego Wielkiego Postu. Słowo, które bardzo wyraźnie nam podpowiada, w jaki sposób ten post należy przeżywać, żeby on mógł być owocny. Spróbujmy to słowo przeczytać w kontekście tego naszego tematu rekolekcji, w tej perspektywie i zastanowić się, jaka odpowiedzialność wynika właśnie z faktu podejmowania postu, jak go podjąć odpowiedzialnie i w jaki sposób on może, jeśli dobrze go podejmiemy, dobrze go przeżyjemy, zbudować naszą nadzieję. To jest najbardziej rzeczywiście podstawowa kwestia. Odpowiedzialność za sposób, w jaki podejmujemy post, ale także nastawienie i cele, z jakimi wchodzimy w ten Wielki Post. Ten tekst Izajasza brzmi dosyć dramatycznie. Czy ja taki post jak ten wybieram? Słyszymy słowa, które uświadamiają ludziom, jak bardzo niedobrze jest, kiedy post jest po prostu sposobem koncentrowania się na samym sobie. Może też być tak, że post będzie zupełnie nie na temat. To jest bardzo duże niebezpieczeństwo. Niektórzy ludzie biorą sobie rozmaite postanowienia, planują wyrzeczenia postne, które są kompletnie nie na temat, bo nie dotykają zasadniczo tych problemów, z którymi ludzie się borykają, nie dotykają ich słabości i grzechów. Dlatego trzeba się bardzo dokładnie przyjrzeć temu, w jaki sposób my zamierzamy przeżywać post, w jaki sposób pościć chcemy. Bo w poście nie chodzi o to, żeby sobie czy Bogu coś udowodnić. Nie chodzi o to, żeby być z tego postu nawet zadowolonym, tylko chodzi o to, żeby był to czas faktycznego nawrócenia. I dlatego prorok Izajasz piętnuje bardzo zdecydowanie i bardzo mocno właśnie te grzechy, z którymi zmagali się ludzie jego czasów, grzechy, które mieli na sumieniu. Dlaczego to robi? No właśnie dlatego, żeby ich zmusić do wzięcia odpowiedzialności za to. Chce im pokazać, że jeśli wezmą odpowiedzialność za te grzechy i spróbują się z nich podnieść, właśnie z nimi zawalczyć, to właśnie taki sposób przeżywania postu będzie miał pozytywny wpływ na ich życie.
Pokazuje im Izajasz bardzo konkretne wymiary postu, bardzo konkretne sposoby na przemianę samych siebie i świata. Zwróćcie uwagę, że to nie jest wezwanie do jakiegoś ogólnego nawrócenia, bliżej nieokreślonego. Rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzić w dom biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziać. To są konkrety. Nie ma nic gorszego niż wielkie idee, które są oderwane od życia, i w poście też nie ma nic gorszego niż wielkie i piękne postanowienia, które nie mają nic wspólnego z życiem. Dlatego spróbujmy sobie na początku tego Wielkiego Postu, każdy z nas na własny użytek i na własny rachunek, na własną odpowiedzialność przed Panem Bogiem ponazywać nasze grzechy, ponazywać to zło, które zakradło się do naszego życia. Bo dzięki temu będziemy w stanie wziąć odpowiedzialność za nasze grzechy. Branie odpowiedzialności za swoje grzechy to jest dowód ludzkiej wielkości. Paradoksalnie. Oczywiście my jesteśmy mali, bo upadamy, ale jesteśmy wielcy, bo potrafimy za swoje upadki brać odpowiedzialność i się z nich podnosić. Tak samo człowiek, kiedy się zastanawia nad swoimi grzechami, to przecież nie po to, żeby siebie pognębić, żeby sobie dołożyć, tylko po to, żeby mógł żyć jak dojrzały i odpowiedzialny człowiek. Cechą niedojrzałych ludzi jest uciekanie od odpowiedzialności. I dlatego właśnie musimy zacząć od siebie, od przyjrzenia się sobie, ponazywania naszych słabości, wzięcia za nie odpowiedzialności. I dopiero wtedy możemy próbować działać, zmieniać coś na zewnątrz. Są różne takie teksty kardynała Wyszyńskiego z okresów Wielkiego Postu, rozmaite apele, wezwania do ludzi na ten czas. I on tam wymienia rozmaite sposoby tych działań do wewnątrz. Milczenie, dzięki któremu człowiek może słuchać Bożego głosu. Post, ale języka w domu, w pracy, na ulicy. Rozważanie sercem Ewangelii, słuchanie wielkopostnych rozważań, udział w nabożeństwach, udział w rekolekcjach.
Są też inne wskazania, takie bardzo ciekawe i dające do myślenia. Mówi tak, trzeba by się wyzbyć słów burzących wiarę i zasady moralne. Ważną rzeczą według niego było to, żeby rozwijać w sobie Boży sposób myślenia, żeby się wyzbyć bezpłodnej gadaniny, także żeby wziąć odpowiedzialność za swoją wiarę i za wiarę innych, które to wzięcie odpowiedzialności jest możliwe dzięki pracy nad pogłębieniem swojej wierności obowiązkom katolika, wierności krzyżowi, Ewangelii, Kościołowi. Jeśli człowiek wykona tę pracę nad sobą, to będzie gotowy mówić do innych i innych wzywać do nawrócenia, co również jest rzeczą istotną. Zwróćcie uwagę, jak się zaczyna ten fragment z księgi proroka Izajasza. On się zaczyna od takiego bardzo dramatycznego wezwania. Krzycz na całe gardło, nie przestawaj. Podnoś głos twój jak trąba. Wytknij mojemu ludowi jego przestępstwa i domowi Jakuba jego grzechy. To są słowa o naszej odpowiedzialności za nazywanie po imieniu ważnych i trudnych spraw. I przed tym nie wolno uciekać. Nie może się człowiek zachowywać jak Kain, który pytał, czy jestem stróżem mojego brata. Tak jesteś. Każdy z nas jest. I dlatego mamy obowiązek upominania siebie nawzajem, ale to jest sprawa bardzo delikatna. Delikatna dlatego, że człowiek ma niestety taką pokusę, żeby stawać w pozycji sędziego. Są takie typy ludzi, którzy się świetnie czują, kiedy mogą wypomnieć innym ich słabości i grzechy. No bo im to poprawia samopoczucie, czują się lepsi, bardziej dowartościowani, kiedy innym pokażą, jak to ci inni są źli. Tymczasem właśnie upominanie kogoś to jest kwestia wielkiej odpowiedzialności. To jest posługa. Posługa, którą należy podejmować z pokorą i z miłością. Naprawdę nie wystarczy do tego święte oburzenie, ani poczucie moralnej wyższości. Do czegoś takiego jest potrzebna odwaga proroka, ale jest także potrzebna miłość proroka. Gotowość do narażenia się, no bo kto lubi słuchać nieprzyjemnych słów, słów napomnień. Swoją drogą nie ma co uciekać, bo kto mądry zrozumie i jeszcze będzie wdzięczny. No ale nie jednemu można się narazić.
Natomiast ważne jest to, żeby zawsze, kiedy chcemy spełnić ten obowiązek, żeby prosić Boga o dobre słowo, o mądre słowo, słowo w porę i takie słowo, które trafi do serca. Nie takie słowo, które uderzy i odbierze nadzieję, tylko takie, które przemieni. A jeśli trzeba, warto podjąć modlitwę i post za ludzi, których grzechy dostrzegamy. Zupełnie inaczej by wyglądały nasze rozmowy, w których siebie nawzajem upominamy, gdybyśmy się najpierw za siebie modlili i pościli w swojej intencji, w intencji tego, kogo chcę upomnieć. Może być i tak, że trzeba podjąć pokutę za czyjeś grzechy. Bez tego wszystkiego nasze napominanie będzie bezowocne i przyniesie więcej złego niż dobrego. Jesteśmy odpowiedzialni za życie i za czyny innych i za to, żeby im mówić wtedy, kiedy trzeba o tych grzechach. Ale także jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby dźwigać ich winy. To mnie niesamowicie uderzyło w jednym z tekstów kardynała Wyszyńskiego, kiedy on mówił o właśnie tym wspólnym dźwiganiu winy. O dźwiganiu winy za kogoś. Dzisiaj w chrześcijaństwie coraz głośniej słychać takie głosy, że ten świat się może przemienić i chrześcijaństwo może się odnowić, jeśli obudzimy moc wstawienniczej modlitwy. Modlitwy wstawienniczej, zastępczej pokuty, zastępczego cierpienia. Do tego, żeby komuś coś przynieść, jakiś owoc nawrócenia, owoc przemiany, można naprawdę wykorzystywać nasze słabości i niedomagania. Wpadła mi kiedyś w ręce taka książka, która nosi bardzo prowokujący tytuł Nie marnuj cierpienia. Ona mówi o tym, że niestety bardzo wiele cierpienia się marnuje. A dlaczego? Dlatego, że nie jest to cierpienie ofiarowane. Jeśli człowiek cierpi, coś go boli, z czymś sobie nie radzi, to to cierpienie go będzie niszczyć, no chyba, że je przemieni w miłość. Chyba że sprawi, dzięki Bożej łasce, że ono będzie mogło zostać komuś podarowane. Dlatego zastanówcie się, czy nie marnujecie cierpienia. I zastanówcie się, co moglibyście z tym cierpieniem, które nosicie ze sobą, w sobie, co moglibyście z nim zrobić i komu moglibyście je dać.
Śpiewaliśmy psalm, ten przejmujący psalm o nawróceniu, pięćdziesiąty pierwszy, jeden z takich najbardziej uderzających psalmów, jakie są w Piśmie Świętym. To jest psalm Dawida, śpiewany jako wyraz uznania własnej grzeszności. No dobrze wiemy, jaka historia za tym stoi. Grzech Dawida, jego namiętność, morderstwo, dramat. I niezwykle uderzające w tym psalmie jest to, że on wyraża takie głębokie zrozumienie, iż grzech jest wystąpieniem przeciwko samemu Bogu. Zawsze ma taką dialogiczną naturę, nawet jeśli nikt o nim nie wie. Bo zawsze Pan Bóg to widzi, ale to jest jeszcze coś więcej tutaj. Ten grzech ma taką naturę dialogiczną także dlatego, że nie tylko jest występkiem wobec Boga, kochającej osoby, ale także uderza w ludzi. I zawsze grzech ma społeczne konsekwencje, nawet jeśli nikt o nim nie wie. Bo zwróćcie uwagę, że każdy grzech, nawet popełniany w samotności, on się odbija na naszym życiu, na sposoby, w jaki postępujemy, w jaki wchodzimy w relacje, w jaki działamy. I właśnie dlatego, że tak jest, że Pan Bóg nas związał tymi więzami, nie tylko właśnie w tym, że możemy sobie wiele dobrego ofiarować, ale także, że nasze czyny wpływają na innych, te nasze złe, grzeszne czyny. To właśnie dlatego jesteśmy odpowiedzialni wobec Boga i innych ludzi za to, co robimy z naszym życiem. Z naszym prywatnym życiem. Jesteśmy odpowiedzialni wobec ludzi też. I walka, którą człowiek podejmuje ze swoimi słabościami, nawet takimi, których inni się nie domyślają, w ogóle im do głowy nie przyszło, że my się z czymś zmagamy, to też jest wyraz naszej odpowiedzialności. My nigdy nie walczymy tylko dla siebie. Nieraz tłumaczę ludziom, jeśli ktoś na przykład ma problem z pójściem do spowiedzi. Przecież nie idziesz tam dla siebie. Oczywiście, że dla siebie, no bo to jest kwestia twojego nawrócenia, zbawienia. Ale robisz to też dla swoich bliskich, dla ludzi, z którymi żyjesz. Bo jeżeli będziesz żył z czystym sercem, czy żyła z czystym sercem, to będziesz żyć zupełnie inaczej niż sercem przepełnionym grzechem. Dlatego nawrócenie to też jest kwestia odpowiedzialności za innych. Możemy sobie nawzajem pomóc, walcząc po cichu przeciwko naszym grzechom. Ale możemy sobie nawzajem zaszkodzić, jeśli w tych walkach przegrywamy albo w ogóle ich nie podejmujemy. I trzeba sobie zdawać z tego sprawę nie po to, żeby się bać, nie po to, żeby się przestraszyć czegoś, tylko żeby wiedzieć, ile znaczy każdy nasz czyn.
I wreszcie Ewangelia. To jest ciekawa scena, bo przychodzą uczniowie Jana i pytają się Jezusa, dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą. Jeden z komentatorów zauważył błyskotliwie, że właściwie skąd oni wiedzieli, że uczniowie Jezusa nie poszczą. No tak przypuszczali, im się wydawało już. Jeszcze ich dobrze nie znali, nie przyjrzeli się im, a już wiedzieli, co oni za jedni. To jest bardzo niebezpieczne. Takie przesądy. Za nie też jesteśmy odpowiedzialni. <clears throat> Bo od tego, jak się nastawimy do ludzi, dużo zależy w tym, jak się potoczą nasze relacje. No ale w gruncie rzeczy, no, dlaczego nie poszczą? Tu jest taki zarzut, że zachowują się nieodpowiedzialnie, bo łamią zasady, łamią tradycje. Wyszła niedawno po polsku taka niezwykle pouczająca książka takiego amerykańskiego biblisty, który się nazywa Brant Pitre. Książka się nazywa Jezus, historia największej miłości. I on tam tłumaczy bardzo ciekawie, o co w całej tej scenie chodzi. Mówi, że tam chodzi, to nie goście weselni są, tylko tak zwani synowie komnaty małżeńskiej. Byli tacy ludzie, którzy, którzy byli wybierani przez oblubieńca, którzy mu towarzyszyli, przygotowywali mu komnatę weselną, no i właśnie towarzyszyli mu. Więc właściwie ich zadanie było towarzyszenie oblubieńcowi. I było naturalną rzeczą, że wtedy, kiedy byli z nim, kiedy mu towarzyszyli w czasie tych obrzędów, powinni mieć w sobie weselną radość. Najogólniej rzecz biorąc, chodzi o to w tej Ewangelii, żeby wiedzieć, kiedy i jak należy się zachować. Żeby zachowywać się mądrze i odpowiedzialnie w sytuacji, w której się jest. Bo gdyby oni, będąc tym oblubieńcem, się smucili i pościli, to by się zachowywali nieodpowiedzialnie. Bo na to nie był wtedy czas. Sytuacje są niepowtarzalne, ludzie są niepowtarzalni. Uczniowie Jezusa zachowywali się dokładnie tak, jak się powinni byli zachowywać, zgodnie z wymogami czasu. Byli tam, gdzie być powinni, nie uciekali w inny świat. Znajdowali Jezusa tam, gdzie On był i byli z Nim tak, jak należało być. I o to właśnie chodzi. Żeby się wszystko odbywało na czas, bo to jest odpowiedzialne zachowanie.
Dzisiejsze Boże Słowo nas uczy zachowywać się na temat i na czas. I chcemy, słuchając tego słowa, prosić Boga, żeby nasza odpowiedzialność zawsze była na czas i na temat. A to jest możliwe wtedy, kiedy nasza nadzieja jest na czas i na temat, bo nadzieja też może być nie na czas i nie na temat. Modląc się w tej mszy świętej, prośmy Jezusa o taki dar bycia na czas i na temat.